I dla Państwa jeszcze rekordowo długie przemówienie w amerykańskim Senacie. Uwaga, trwające dwadzieścia pięć godzin i pięć minut. Tyle właśnie trwało wystąpienie demokraty Cory'ego Bookera, który w ten sposób protestował przeciwko polityce prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Poprzedni rekord z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku należał do y, Stroma Thurmonda, który protestował przeciwko ustawie o prawach obywatelskich dla Afroamerykanów przez dwadzieścia cztery godziny i osiemnaście minut. Oto minutowy skrót tego rekordowo długiego wystąpienia.
In just seventy-one days, the President of the United States has inflicted so much harm on Americans' safety, financial stability,
W zaledwie siedemdziesiąt jeden dni prezydent Stanów Zjednoczonych wyrządził tak wielką krzywdę bezpieczeństwu Amerykanów, finansowej stabilności, fundamentom naszej demokracji, aspiracjom naszych najwyższych urzędników, poczuciu przyzwoitości.
core foundations of our democracy,
To nie są normalne czasy dla Ameryki i nie powinny być traktowane jako takie.
even our aspirations as a people for from our highest offices a sense of common decency.
Więc jeśli coś ma się wydarzyć, to zależy ode mnie. Właśnie te słowa powinny nam teraz przyświecać.
Those ten words, if it is to be, it is up to me.
For a question.
Senatorze, czy zgodzi się pan teraz odpowiedzieć na pytania?
Po raz pierwszy w życiu powiem, że nie, nie zgadzam się.
Schumer, it's the only time in my life I can tell you no.
To ja zadam panu pytanie.
I just want to tell you a question. Do you know you have just broken the record?
Czy wie pan, że właśnie ustanowił pan rekord? Czy wie pan, jak to zgromadzenie jest z pana dumne?
Do you know how proud this caucus is of you?
Jak Ameryka jest z pana dumna?
Do you know how proud America is of you?
I'm uh, uh, very uh, sore and weary and uh, tired, uh, but I'm enormously grateful.
Jestem wyczerpany, ale wdzięczny, bo przemawiałem w imieniu wielu osób. Jako były sportowiec wiem, że zmęczenie powoduje skurcze mięśni i z tym się zmagałem coraz bardziej, gdy mijał czas.
I'm a former athlete, so I know develop cramps. Uh, that was the biggest thing I was fighting.
Co pan zrobi jako pierwsze po powrocie do domu?
Najpierw muszę jechać do mojego biura, jest kilka spraw do załatwienia.